Dobra, siemano, proszę Państwa.
Cześć.
Robimy unboxing. Dwie paczki dość duże z Temu. Jest tam tego ze trzydzieści przesyłek, nie wiem ile dokładnie.
Lepiej.
No i co, młody otwiera, a wy sobie możecie pobrać tutaj, widzowie, z tego kodu Q R. To macie dziewięćdziesiąt procent zniżki nawet na niektóre produkty. Oczywiście tylko dla nowych użytkowników, także kod wam się tu wyświetla, możecie pobierać. A my robimy unboxing. To myślisz, że tam dam ten kod? <laughs> Kiedyś tak umiałem zrobić. <laughs> Dobra, jest tego sporo, także dawaj od, od tej większej.
Dobra. Najciekawsze. Zaraz to przed...
No i zepsuł mi nóż. <laughs>
<laughs> przetniemy zaraz to.
Tu jeszcze nam, proszę Państwa, młody niech otwiera, a ja wam coś pokażę. Zobaczcie. Ryszard nam się tu pcha. Dobra, Ryszard. To jest Ryszard, proszę Państwa. Ło! Rysiu. A. Zdążyłem.
Tępy ten nóż masz.
No to, <laughs> jak tępy, chłopie, to jest fa- Albo taką folię mają mocną.
Tapecia.
Człowieku, ale tego jest. Może to podliczymy, ile czego jest, bo tak naprawdę jest tego dość dużo. O, to jest fajna rzecz. To wam mogę powiedzieć od razu. To jest marker do opon, który wam... Yy, no malujecie sobie napisy na biało. Miałem to zrobione kiedyś w K T M-ie, ale to no, wiadomo, po dwóch latach no to mi już zeszło. O, breloczki jakieś, zaraz wam wszystko zaprezentujemy. Ja tak... Zarąbisty filtr. Ciekawe jak, się, jak to się będzie spisywać tak naprawdę. Ale ciekawie wygląda, więc wziąłem. Fajnie, no taka duża jest tuba, paliwko będzie widać. Chłopie, co to jest?
Nie wiem, ciekawe.
Człowieku, ciekawe czy to działa. Dobra.
Dobra, czekaj. To mnie na bok.
Ustaw, ustaw tu ładnie ten. O, patrzcie, mamy autko, ale to oczywiście takie, takie smaczki to na koniec.
Na koniec.
Mam nadzieję, że nie otworunie znowu.
To wie.
<laughs> Co tu? A, dobra, stąd spadł. Także tu na razie rzucimy tych przesyłek jest, dawaj policz to. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na piętnaście, szesnaście, siedem na osiem na dziewięć na dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, dwadzieścia trzy przesyłki, jeszcze jest druga, druga, druga torba. O, dwadzieścia cztery w takim razie. No dobra, dawaj to, to od razu, no bo to wiadomo co to jest.
A.
Ciekawy jestem właśnie, proszę Państwa, jak te chińskie gogle się będą tu prezentować nam.
Tu wam się wszędzie, wszędzie będą ceny wyświetlać tych produktów, także będziecie sobie mogli oczywiście zobaczyć, ile co kosztuje. No i powiem, że... że kurde nie są złe chyba. Ja w moich tak samo miałem tą gąbkę elegancką. O.
Opie. Ale fajne.
No luk sobie.
Ty, fajne.
Szybka taka. Jeszcze są jedne. Dobra, to otwieraj kolejne. Możemy tu gdzieś poczekaj.
Kurde. Ej, fajna ta szyba.
Otwieraj kolejne, będziemy tu ustawiać wszystko.
Fajna. Dobra.
Tu, proszę Państwa, wszystko będzie poustawiane. A to są oczywiście gogle kupione właśnie, bo kompletujemy kaski tak samo na, na tor, żebyście mieli kaski. Także gogli nam parę brakowało, to, to wybrałem właśnie parę, parę sztuk gogli. Dobra, no bałagan tu można trochę zrobić, no. No luks.
Widzę.
No dobra, do tego to nawet nie ma co odpakowywać. Elegancki breloczek w kształcie felgi. To, to, to co widać i nie trzeba odpakowywać, to ja wam tu już zaprezentuję. O, cyk. No, to to zawsze nam ginie, te odpowietrzniki. To też jest spoko, bo tutaj sobie zrobię takie enduro opa i będzie fajna smycz. No, spodziewałem się troszkę czegoś innego, jeśli chodzi o to, bo mi się w K T M-ie zepsuło. Myślałem, że to będzie mniejsze. A to jest dość duże. Może, no, pewnie było napisane, ale kto by tam czytał. Dobra, to jest zabawka, którą zawsze chciałem. Wiesz, co to młody jest?
Chyba wiem, że odwijasz sobie jednego. No, już wiem chyba co to jest. Opie, zaraz to sobie złożymy.
A używałeś kiedyś tego?
Nie. Nigdy tak... Widziałem to, ale...
Ja to zawsze widziałem w filmach i, i zawsze to chciałem sobie zobaczyć, jak to działa.
No.
Widzowie, przyznajcie się, że też byście takie coś chcieli, ale teraz się poplątało. To młody rozpląta, a ja wam tu będę prezentował dalej. Przejdę młody tutaj tu na prawo. No co, filterki, filterki paliwa są w różnych kolorach. Generalnie też są kupione właśnie pod kolory, pod kolory M R F-y. No tutaj macie znowu te breloczki w kształcie felgi. To pewnie wam do jakichś zamówień tam będę wrzucał niektóre rzeczy. Pyk. No te odpowietrzniki to ich nigdy za wiele. No chłopie, to masz teraz zadanie. No i mamy młodego z głowy na jakie pół godziny. Dobra. Kolejna przesyłka. Ciekawe, co to? Już nie pamiętam, powiem wam, że to trochę po prostu leżało. Weź no mi to młody otwórz.
Co?
To i to. Bo jedną ręką jest ciężko to otworzyć. A to co? O, kolejna felga. No to tych felg trochę jest, bo kurczę, fajny taki bajer do kluczy. Ale to to... To to nie pamiętam. Jestem bardzo ciekaw, czy to działa.
Au.
O! Pewnie nie wiecie, co to jest. Młody, wiesz, co to jest? To jest zagadka dla ciebie, co to jest? Do czego to służy? No jakbyś miał zgadnąć.
To nie jest jakiś kabli?
Nie.
A! Tych, do breloków chyba sobie pod, pod, wiesz, klikasz i roz...
Nie, nie, nie.
nie? To nie wiem.
To jest sobie, jak masz seger, jak na przykład zakładasz, jest taka, takie kółeczko zakładane na to.
No.
I to jest zawsze ciężko zdjąć. I to masz, wkładasz i rozszerzasz sobie tym.
No. No. A, a to?
A to jest, o, to też jest, a to zgadnij. Nie, to nie jest imadło, od razu ci powiem. Wiesz czy nie?
A, to jest klucz chyba.
Do czego? Wiolinowy?
Nie, nie, nie.
A, nie wiolinowy?
Hmm.
To do czego?
Do robienia... No dziur do robienia chyba.
Do robienia dziur klucz.
No, nowa.
<laughs> I gdzie tą dziurę masz zrobić?
No w sumie nie.
W palcu? <laughs> No w sumie prawie dobrze. Wkładasz tu, odkręcasz se, wkładasz łańcuch i, i wybijasz to oczko.
No. A. A.
To jest, żeby ogniwo zdjąć tam w tym łańcuchu. Także to też, proszę Państwa, może się przydać.
A. Bye.
Także kolejny bajer tutaj idzie na bok. No powiem Ci, tu masz ciężkie zadanie. No tutaj, tak jak mówiłem, no to nawet nie będę odpakowywał, no, yy, no jest to ten marker do malowania opon. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, na pewno sobie pomaluję w K T M-ie, jak go w końcu naprawię. Także, także tak to wygląda. Co tu mamy kolejny? A, kolejna smycz. To mamy dwie smycze. Tu jeszcze coś jest. Człowieku, i dużo tego. Jedną ręką to się tak trochę ciężko robi. O! Filterki do M R F-ów. To chyba prawdopodobnie będą wszystkie. Cyk. To też jest rzecz przydatna, bo one się co jakiś czas, znaczy no rzadko się raczej psują, ale, ale zdarza się. Różne kształty. To będzie chyba spoko rzecz. Aż jestem ciekawy.
Aj,
Tu wam się mówię, tu wam się ceny będą wyświetlały, gdzieś tam wam powrzucam, żebyście też wiedzieli mniej więcej, co ile kosztuje. Także tutaj taki mini zestaw kluczy. No ciekawy jestem, jak ta grzechotka na przykład z wytrzymałością, ale tak to jest w miarę ciężka jest, taka raczej nie, trochę tam, trochę tam wytrzyma. No i co, no taki mini zestaw.
Tak to wygląda. Fajne?
Chałupnie. No, taki mini zestaw fajny wygląda.
Tylko żeby nie wypadało. O, najważniejsze, że nie wypadają klucze. Bo kiedyś miałem taką walizkę, to wiecznie wszystko musiałem, miałem rozsypane w niej.
No. A.
Także taka walizka mini, to gdzieś też spoko, nie wiem, jak się jedzie na motory, żeby sobie wziąć pod do bagażnika, żeby to po prostu leżało, bo czasami klucze są potrzebne. A jak to w terenie, oczywiście no, nikt nie wozi. Albo mają tylko śrubokręt i tyle.
Poddaję się chyba.
Poddajesz się? Nie no, to, to pojedziemy zobaczyć, no na podwórku nie będziemy rzucać, bo zaraz będziemy do, u sąsiada na ten, na podwórku przechodzić. Także to sobie sprawdzimy zaraz. Tak mi się wydaje, że to powinno wracać. Nie wiem, czy jesteście tego samego zdania, ale... No ciekawe, ciekawe. Będzie to wracać młody, czy nie?
<laughs> Nie.
Nie? Ale będziesz zdziwiony, jak to chyba będzie chodzić.
No to już nie chodzi. Zaraz to rozumiem.
Dobra, odkładamy.
Nie, co ty.
Tyś to chyba jeszcze bardziej poplątał.
Nie, już tak było.
Już <laughs> tak było?
No, już był taki pęk.
Młody sobie da radę, a tu proszę państwa. Jeszcze druga paczka cała czeka, także... Ale furkę rozpakujemy teraz. Ze względu na to, że jest duża szansa, że może być nie do końca naładowana. No, tam mamy problemy techniczne, prawda? <laughs> Są problemy techniczne?
Mam dość.
Dobra, odpakowuj. Masz to. Ja będę...
Chodzi, chodzi.
Czyli... No nie no, zaplątali nam. To jest tak w ogóle, widzowie, pojazd do driftu. Także ciekawy jestem, bo kiedyś miałem samochód do driftu i nie driftował. No to... <laughs> Co, jakaś ładowarka, kluczyk. Zaraz podpakuję, nie wiem co to jest dokładnie. To jest ładowarka, kluczyk pewnie do kół, żeby skręcić. <clears throat> Tu jakieś właśnie yy, klipsy takie. To? Do czego to jest?
Co? Nie, czy to nie do opon.
To przecież nie będziemy pompować opon, chłopie.
Zobacz, czy to nie potrzebuje baterii.
No, no ja na pewno, że potrzebuję, a my jak zwykle baterii nie mamy. A nie, mamy baterię, chłopie.
Mamy.
Może weźmiemy jeszcze drugi samochodzik, który jest mega szybki, który jest... Miałem dwa, jeden rozwaliłem, bo był tak szybki i nie opanowałem bolida. Uwaga. Pyk! Kurde, wygląda fajnie. Tylko koła są właśnie takie, chodzi o to, mają być plastikowe, żeby drift...
No, tu masz...
A, a tu masz normalne koła na zmianę, żeby sobie normalnie jeździć. A tu jest do driftu.
Może
No ciekawe, jak to będzie jeździć.
do... Napęd. Czekaj.
Zobacz.
To do czego jest?
Tu jest śrubokręt młody. Masz zadanie bojowe, chłopie.
Do czego to jest?
A co?
A, tu chyba coś wlewasz chyba.
Nie wiem, co to, do czego to jest, a...
A, to chyba. Patrz, tu coś dajesz.
Może to jakąś oliwę? Ale po co by tam to oliwić?
Bez przesady. No niestety będę musiał... Niestety do instrukcji.
No nie gadaj. Nie no, do instrukcji nie za bardzo. Kurde, no nie mam właściwego śrubsztaka. Dobra, tym spróbujemy. Weź no zobacz. Przytrzymaj ten samochód.
No.
Odkręć to, no. Nie wiem, czy to idzie, czy nie. Ale chyba za duży jest ten śrubokręt. Żebyś...
No duży. To jest chyba, żeby wodę wlać i bąbelki, żeby były czy coś.
Serio?
No chyba.
No chyba nie mamy śrubokręta takiego.
Serio? To dawaj te nowe klucze.
Dobra. No właśnie. Właśnie. Zaraz zobaczymy, czy, czy się przydają. Ale tu nie widziałem takiego małego. Ten może spróbuj. Nie, to, to.
A nie dzieje to.
Ja w ogóle światło oświecę, będzie lepiej widać.
Ale tak to fajnie, no.
Działa? Hopie, przydały się klucze, proszę Państwa, od razu.
Tak to fajnie wygląda.
Tu będą potrzebne baterie, a tu jest... Dawaj akumulator. Odkręć jeszcze to.
Gdzie?
No tu.
A.
O, jaka kamerę kładę. Idę naładować, proszę Państwa, trzeba iść to podłączyć.
Ma, daj dwie, dwie baterie od razu daj.
Ale nie mam tu baterii, baterię mam w domu. Ale to, to mogę później przynieść. Dobra. To furę tu odłożymy może na bok, o.
Dobra.
Furę tu, bo ona musi być jeszcze dzisiaj testowana. Tych śrubek nie, śrubki nie są potrzebne, to jest tylko potrzebne. Bo śrubki generalnie.
To masz ten śrubokręt?
Dobra, niech to leży. Dobra, to na razie tu rzucimy sobie. Kolejna duża paka, było dwadzieścia cztery, to tu za czterdzieści pa-, paczek jest.
No.
Człowieku.
Ta w miarę ciężka.
Pani Justyna będzie oglądać pewnie, nie? Unboxing z temu.
Mm.
Wiesz, która?
A.
Co, <laughs> co, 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 co Loncina żeśmy zawieźli.
A.
Także... No. Gripy. Więcej gripów. To też jest rzecz przydatna. No, bo to wiecznie jest porozwalane. Tu, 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 tu. Dobra. Wywal to wszystko. Nie musisz już tego przecinać. Co to, co to jest? Jakieś gu-, jakieś gumki. Kurde, Justyna mi się tu pewnie wkradła. No, obie gumki do włosów. Ja tego nie zamawiałem. <laughs>
O Jezu.
A, dobra, trzeba tu pokazać, bo policzyć trzeba. Co to jest? Chłopie, ja to jedno zamawiałem chyba.
<laughs> I z tego trzy.
Człowieku.
Ale...
Dobra, trzeba poukładać i policzyć to. Kolejne itemy. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na trzynaście plus dwadzieścia cztery, proszę Państwa, to jest ile?
Dobra, no to... Ile?
Ile?
Ale co?
Co, co?
trzynaście plus ile?
dwadzieścia cztery. Skup się, opie.
Yy.
No ponad pięćdziesiąt. <laughs>
Yy, czterdzieści...
Dobra, trzydzieści siedem to jest.
Ile?
<laughs> trzydzieści siedem.
No, no to mówię trzydzieści.
No to, no to nie, no bo <laughs> to byłeś blisko po prostu.
A, czterdzieści, czterdzieści powiedziałem. Dobra.
<laughs> Wiesz, co to jest?
No, do baku.
Co? No chłopie, trafił! Także trzy, trzy, cztery, cztery kolorki wężyków. Ogólnie to ja wężyków nigdy nie miałem. Także w końcu mam, dorobiłem się.
Gripy.
Gripy, to zgadłeś.
Już takie mamy.
Ho! Mamy, ale to przydają się, bo potem jak parę razy motor poleży, to dawaj teraz to. Chłopie, ty będziesz zgadywał, co to jest wszystko. Znaczy no... Za serwisa, chłopie.
Czyli?
Markowe. Pokaż, co to jest. Ja już nie pamiętam tego, bo widzowie...
A, wiem co to jest. To są te
A!
handbary.
Handbary to są. Ale... Wyglądają porządnie. Człowieku.
No.
Także handbary, kurde, za dużo miejsca nam tam zajmą. Odłożę tak, żeby były, o. Cyk. Ta ładowarka jest tu po prostu. Pokaż. A, to jest też do łączenia kabelków. Przydatna rzecz, przyda się kiedyś.
Yy, no, na pewno nie.
Google, nie wiem, Justyna mi się chyba wkradła na kompa, widzowie, to jest... Yy, nie wiem, co to jest i dlaczego się tam znalazło. W piłę się dawno nie grało. <clears throat>
O!
O chłopie! Łyżki. To jest też luks rzecz. A wiesz, wiesz co to, na co to jest?
Nie.
Na prezent, chłopie, zakład. <laughs> Nie, to dajesz na felgę, żeby nie porysać felgi, jak go będziesz odginał.
A. A, a.
A one są właśnie takie, widzicie, zaokrąglone, eleganckie, a ja mam takie, o, ostre. No i kiedyś sobie dętkę przebiłem właśnie tą, tą łyżką.
No i masz w sobie... O, jeszcze.
Co to jest?
Wiesz co to jest?
A, wiem.
O! No.
To jest gościu, a też mam takie, ja sobie zrobiłem gdzieś.
A, no teraz masz tak.
Musiałem sam zrobić, bo nie miałem. Gdzieś tu leżało.
No masz od razu.
O, tu jest. Śrubokręt przecięty, chłopie, nacięty bożką i zobacz.
Chopie. Ale to masz chociaż jeszcze te.
O, zaworki są.
No.
No elegancko. Dobra. Odkładamy to tutaj. No, tu jestem trochę zaskoczony. No otwieraj, no. Chyba że to są inne. Poczekaj, bo inne kolory mają.
Nie, to jest to samo chyba. czterdzieści. No, to jest to samo.
A to nie jest identyko jak tamto?
To jest to samo.
Tylko inaczej spakowane.
No.
A i tam ma już...
No, to jest to samo. Tylko że to jest jakoś rozwalone. No ale tak to, tak to wygląda.
Kurde, fajne klucze.
No, możesz sobie wziąć jedne. Co, no, co ja z nimi zrobię?
Serio? Hapie, bierę.
Już ukradł. <laughs>
A to to dobrze.
No te, nie sam te sobie weź, albo sprawdź jeszcze te, czy nie są bardziej roz, ten, rozkopane. Także tak to wygląda, widzowie. No sporo tych rzeczy z temu, także yy, wbijcie sobie w ten kod Q R, który wam się tutaj gdzieś wyświetli. Pobierajcie aplikację, żeby sobie tutaj zgarnąć takie itemy, jak my mamy. I tak jak mówię, do dziewięćdziesięciu procent zniżki macie dla nowych użytkowników, także tym bardziej polecam. Nie?
Polecamy.
No. A my spadamy. Wam jeszcze tak pokażę szybko. Cyk, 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 cyk. Młody już klucze kradnie. Furkę, idę po baterię. No i co, widzimy się w, yy, zaraz. Widzimy się zaraz. Nie wiem, gdzie się widzimy. Jeszcze to musimy testować. Co już, <laughs> już ukradł. No nie wiem, czy to będzie działać, ale no wiadomo, że trzeba to sprawdzić.
Powiem tak.
No, no tu na pewno ci zadziała. Latać lata.
Ale fajnie leci.
Zaraz testujemy.
Ty! O, już myślę, że to się rozkłada.
No ta, rozkłada się jeszcze. Dobra, proszę Państwa, widzimy się za chwilę. Biorę baterię, to już wam nie będę pokazać.
I upalamy sprzęt.
I upalamy sprzęta. Yo. No i proszę Państwa, jesteśmy na miejscu. To zaraz testujemy.
To też.
To dawaj. Albo da, ja pierwszy.
Dobra. A co to jest?
Dawaj to.
Stój, stój!
Muszaj mi.
<laughs> Oddaj to!
Ja pierwszy. Ty nagrywaj. Odłóż furę. Nagrywaj auto, a nie.
Dawaj.
Proszę Państwa, driftujemy. A, fura nam się nie skręciliśmy tego. Myślałem, że to będzie trzymać. Dawaj jeszcze raz. Ale driftuje. To najważniejsze.
No.
Kurde. Nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
A pytałem się, czy skręcił.
No tu bardzo nim trzęsie. Ale... Weź no to, zaraz to ogarniemy. Tylko pojęcia nie mam, jak to ogarnąć teraz. Nie mamy nic. Żeby się...
Dobra, zaraz to... Widzowie.
Czekaj, czekaj. Nagram. Ładno, ładno, i jak ja będę rzucał, to też pewnie ty będziesz musiał iść.
A nie, bo ja to będę musiał iść. Masz, masz pierwszy.
No dawaj.
A to nie wróci.
To wróci, chłopie. No ty, gorzej jak chłopie tam pod wiatrak to poleci.
Chyba ja się kręciłem. <laughs>
<laughs> Dawaj, mi się wydaje, że może wrócić.
W tamtą stronę wieje.
Dawaj tam, no to chociaż daleko nie zaleci teraz. No coś ty...
No to się wtedy jak pan.
Czekaj, daj na chwilę.
A czekaj.
Hopie, wraca prawie.
No prawie.
To trzeba mocno rzucić. Dawaj z całej pety. No <laughs> Dobra, pokażemy wam widzowie jeszcze ten samochodzik, ale w garażu jak on driftuje, no bo kurde nie skręciliśmy sobie go. A no testowałem go już w garażu, no co wam powiem, no. <laughs> Trzeba było przejechać i nawet fajnie driftował, także my spadamy. No tak powiem ci, średnio wraca. Dobra, proszę państwa, ostatni test. No tego nam się nie udało zrobić, no kurczę, taki pęk zrobiony tu, że szok. No ale no, może namówię Justynę, to to, to zrobi. To wam wrzucę może na relację kiedy. Oczywiście jak ją namówię na to, bo ja bym się na to nie dał namówić.
Zmieniamy opony?
Ale to nie teraz, dawaj drifta.
Dobra.
A w sumie tak, można, bo to, ale to już nie będzie driftować, to po prostu będzie jeździć.
Nie no, drift na drift, bo ja bym zostawił tył.
No dawaj drifta. Świeci, dawaj.
A co to znaczy?
Pokaż. Pokaż. Potrzymaj. Spray. Eee, gościu. Chłopie, jakie fajne auto. A spróbuję teraz tu zrobić drifta. Tu i tu spróbuję przejechać. Wiem, że to się nie uda, ale...
To sensu.
Ej, blisko było, kurde.
No?
Szczerze powiem, że łatwo w miarę się nim steruje. Nie no, luksa fura. Dobra. To było na tyle, proszę państwa. Pobieraliśmy sobie aplikację z kodu Q R.
Widziałeś tył?
Elo. Elo.
Siemano! I w nogę!